Błażej ten podoła.
O, ale weszło!
W rękę, w rękę.
Ale dostał!
Weszło, weszło. Dobra, dobra, o, weszło.
Yeah!
O, ale ostro!
Marzeniom nie daj umrzeć, biznesplan rozpisz i musisz. Ludzie jak kiedy wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. Oczy przyjaciel za plecami chce cię widzieć w trumnie. Dlatego sny mam tak okrutne.
Śnił mi się pierdolony koszmar. Te czarne sny.
I co? I nie ma śmiecia. Tak to właśnie wygląda.
Ty, ale wiesz, jest jedna sprawa, jest jedna...
Obsrał się. Czaisz? Zesrał się, po prostu się zesrał. Był tutaj całą noc i teraz uciekł, bo się boi służącego, tak?
Ale jest jedna... Nie, jest jedna sprawa, Marek.
Jaka sprawa?
Ukradł mi czapkę Balenciagi. Tak jak wtedy Gucci tobie ukradł, tak teraz mi Balenciagi ukradł czapkę. W nocy.
Tą czapkę Gucci, co w niej cały czas chodzi.
Tak. Co?
No i teraz Balenciaga ukradł.
Tak.
Ja nie mogę.
Słyszysz?
Czapkę ukradł za ile? 1500?
Jak czapkę ukradł?
1700 zł.
1700 zł czapkę ukradł. Rok temu zabrał czapkę z Gucci za 1200, teraz za 1700, czaisz?
No dobra, ty... I co, nie odzyskaliście jej?
No nie!
Dobra, człowieku, jedziemy jego szukać, bez kitu, nie?
Zabijesz go!
Nie no, ale w pierdziel dostanie. Dobra.
Masz go roztrzaskać.
Dobra, dawajcie, jedziemy, szukamy go.
Ale czego znaleźć?
Ale w nocy był i ukradł, bo jak go zostawiliśmy, to...
A gdzie ty ją zostawiłeś w ogóle? Jak on ją ukradł?
No normalnie zostawiłem ją na blacie w kuchni.
Ja pierdolę.
Jak poszedłem spać i ją zajumał.
To co, ty go w środku zostawiłeś?
No przecież powiedziałeś, że posprzątał.
Debil. Co za złodziej, co za złodziej, ja pierdzielę, ty.
Posprzątał rzeczywiście, ale ukradł czapkę.
Dobra, dawajcie.
No takiego człowieka się pilnuje, nie zostawia się go samego. Przecież to jest złodziej.
No zwykły złodziej, naprawdę, chamstwo po prostu, nie?
No to weź go szukaj.
No dobra, no to już jedziemy go szukać, no człowieku, dawaj, chodź do auta.
A ja tu nie jadę.
A gdzie on może być? On się na melinie swojej pewnie zaszył jakieś.
No tak, on właśnie dostał jakiś pustostan i tam siedzi w kamienicy.
Wiesz, że będzie go trudno znaleźć.
Nie, za Tak.
Ale oni się biją, tak? No dobra, to wsiadaj do auta.
Służący.
Ty jeszcze do Empika trzeba podjechać.
Jakiego Empika?
No w Empiku.
A co dzisiaj jest?
No dzisiaj?
Kurde, przecież te płyty są już od tygodnia, tak?
No są już od tygodnia, ale chcę wtedy właśnie Co?
Zajebiście. To do Empika teraz jedziemy, czy kiedy? Do Empika czy po walce?
Teraz do Empika.
No dawaj. Idziesz, czy co ty robisz?
Ty, pamiętasz tą sytuację, jak tak rok temu stało Lamborghini w identycznym kolorze i się spytałeś, czy chciałbym takie mieć.
Gdzie?
No tutaj na parkingu, na jakimś filmie to było, ale nie pamiętam jaki film.
No.
Czekaj, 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 czekaj. Dzień na odwrót chyba. A nie, kamerzysta zostaje youtuberem.
No.
Wtedy jak zostałem youtuberem, pamiętasz?
No.
No, to stało identyczne Lamborghini i się zapytałeś, czy chcę takie mieć.
Ale to jest Audi.
Ale wygląda tak samo.
Dziękuję. Biegnij po tą płytę, bo wszyscy wykupią zaraz. Czaisz?
No co ty, no wątpię, no wszyscy są w szkołach i wiesz, w pracy, no bez przesady.
No, żeby się nie zdziwił. Jak jest po 30 sztuk chyba na Empiki.
No co ty, na pewno więcej. Wysłałem 10 tysięcy aż do Empika na pierwszy dzień.
No tak, ale rano ci dzisiaj wszystko wykupią i nie będzie, biegnij.
A ile jest salonów?
Dawaj, dawaj, bo wykupią. Szybciej.
No bez przesady, Marek.
Dawaj, dawaj. No kurde, nie wiesz, jacy są ludzie.
Bez przesady. No kurde.
Czekaj, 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 czekaj. Żeby było wiadomo, gdzie szukać, tak? Empik, tak? To jesteśmy w Empik i szukamy płyt.
No dobra, chodź. I olejnika trzeba ogólnie znaleźć.
Ale najpierw płytę, bo ja bym sobie kupił taką płytę.
Najpierw płytę.
O, jest, jest.
Jest?
Ty, ale tylko tak wystawiono? Pokaż.
Jest elegancko. I w jakiej cenie?
39,99. Ale czemu tylko tutaj?
To ja biorę, tak?
Słyszysz?
No ja ją wezmę.
Ale to miało być na polecanych. W sensie wszędzie miało być.
Ale tu jest muzyka ogólnie, tam dalej trochę.
A, czyli może gdzieś jest.
Widzisz? Tu są nowości jakieś, ale tutaj nie ma. Nie, to jest muzyka polska, muzyka zagraniczna to nie. Tu będziesz miał. Jest.
O.
Te cztery dychy. To jakie lepsze opakowanie jest.
Jakie lepsze? To jest zabezpieczenie.
No to ja chyba to wezmę.
No dobra, zaraz weźmiesz, czekaj. Może gdzieś jeszcze są, miało być na polecanych ustawione.
No to tutaj jest koniec już muzyki. Tutaj nigdzie tego nie ma.
Olejnika trzeba znaleźć ogólnie, czekaj. Chodź, musi gdzieś być jeszcze.
Gdzie może być? O, widzę, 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 jest.
No i panie, dobrze wystawione?
No w sumie największa półka.
Największa półka w sklepie.
Dobra, bierzemy.
Co tam?
Tak, płytę kamerzysty. Daj, ja chcę ją kupić, czaisz?
A ja ci nie sprzedam.
Jak mi nie sprzedasz?
No nie sprzedam, no to...
No spoko, tutaj też są, kupię sobie. No zajebiście. No, kupię sobie płytę. Wy też możecie kupować w każdym Empiku płytę kamerzysty. Ja sobie sprawię taką w podwójnym opakowaniu.
Okej, muszę iść sam, bo Marek boi zapuszczać się w takie miejsca. W każdym razie, no jest grubo, rzeczywiście jest grubo, mewy latają. Widzicie, co się dzieje? Że tutaj olejnik po prostu się zaszył, jak zwykły narkoman i siedzi. No ciężko, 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 muszę go znaleźć, ale nie mam pojęcia, gdzie jest. Chyba będę musiał wejść do tej klatki, bo ten adres mi podali. Niby tutaj jest zerwana tabliczka od adresu, ale tutaj jest numerek, więc powinno to iść w tą stronę. Także najprawdopodobniej jest to ta brama. Jezu Chryste, mam okulary. Coś tam jest? Jezu. Olejnik!
Co ty tu robisz?
Jezu Chryste.
Się nie bój, kamerzysta, co tam?
Co tam? Czemu mi czapkę ukradłeś?
Nie ukradłem, pożyczyłem.
To oddawaj.
Nie no, później.
No nie, oddaj.
No, później ci dam.
Oddaj czapkę.
Nie no, później ci dam przecież.
Co tu robisz? Narkotyki bierzesz?
Wyjdź stąd. Nie, siedzę sobie na rewirku.
Daj czapkę.
No potem ci dam, masz na głowie przecież, po co ci?
Miałeś się bić ze służącym.
No to chodź.
To czemu uciekłeś z chaty?
Nie uciekłem.
Jak nie uciekłeś? No a co? Wróciłeś, miałeś sprzątać.
Przyjechałem na chwilę tylko. Wyjdź stąd już, chodź, idziemy. Dobra, dawaj, szybko to załatwimy. Tego leszcza na łeb. A gdzie Marek?
Marek się bał tutaj wejść.
Co ty gadasz? Czemu? Przecież normalna dzielnica.
Normalna?
No, a co nie? O co ci chodzi?
Nie wiem, w każdym razie, wiesz, widzimy się już na miejscu, tak?
No dobra, to jedziemy teraz?
Tak, jedziemy.
Co?
Tylko my przyjechaliśmy R8, także się nie zmieścisz. Musisz podjechać na miejsce, ja ci wyślę współrzędne, tak?
No dobra, no.
I oddaj tą czapkę.
No dam ci, na miejscu ci dam.
Nie, nie, masz mi...
Nie wierzysz mi?
Nie wierzę ci, oddaj mi tą czapkę.
Jezu Chryste.
Widzimy się na miejscu.
No to dawaj, a no to napisz mi, to już będę się tam kierował.
Dobra.
Dobra, siema.
Dawaj, Pipo, no co?
Co?
Straż w gacie?
Idę, k***a.
Straż w gacie cały czas.
Ty chyba jesteś niepoważny.
Ej, ale spokojnie, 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 to za chwilę, za chwilę, za chwilę, jeszcze nie, jeszcze nie, spokojnie.
Już.
Już, na salkę.
Pójdziecie i tam sobie wyjaśnicie, tak? Idź, Pipo, obstrańcu.
Ty do niego tak mówisz, mam nadzieję, co?
No do ciebie, bo straż w gacie.
Ty chyba jesteś niepoważny.
Co się dzieje?
No pa, olejnik straż w gacie, weź go tam na ring przenieś.
No zaraz go przyniosę, ale z kim on?
Już się przebieram, co ty?
Niech się przebierze, przecież nie będzie w butach na matę wchodził, no co ty gadasz, no.
Małpa.
A czemu on w ogóle?
Dobra, przebieraj się znowu.
Z kim on się będzie?
No to sam się przebieraj też.
Oni będą.
Będą się klepać, tak?
Ta, o śmierć i życie.
A mogę ich dwóch naraz? Czy nie?
Jak chcesz, ale to później, najpierw oni robią trzy rundy.
No dobra, dobra, to ja idę się rozgrzewać.
No dawaj, dawaj.
I co, będziecie się bić na serio?
No a co?
A ty sędziujesz, tak?
No ja. No ty dostaniesz pizdę.
Mogę posędziować, no. Żeby nikt nikogo nie zabił.
Zajebiście, wszystko ogarnięte. A to wali.
Ale tutaj masz takie jakieś najmniejsze rękawice, jakie masz, bo oni chcą na
Że ma kogoś zabił. Takie d***ane dam dychy, co są rozrzucone jak stara baba.
Żeby bolało.
Żeby bolało, na maksa.
Dam najgorsze, jakie są.
Ło, słyszycie? I co, jesteś obsrany czy nie?
Nie za bardzo.
A na niego.
A ty?
Patrz, kał mu leci z dupy.
No co ty tego lamusa?
Ty brązowe spodnie ma!
Obsrałeś się, serio?
Ty jesteś niepoważny jakiś, Marek. Dobra, dajcie mi się
Ale obsrałeś się?
Pana Bez kitu brązowe spodnie.
przebrać, ja go tam rozpierdalam na ringu.
Ale obsrałeś się czy nie?
Daj mi się przebrać, ja go tam na ringu rozpierdolę, tak?
Obsrał się. Ja.
Obsrałeś? Mówi chociaż, że cię rozwali na ringu.
Wierzysz w to?
A, będzie się działo.
<laughs> Ja jestem, powiem ci, że jestem ciekawy. I najlepsze...
To mają napisać, aż kogoś wyniosą.
3 rundy.
No tak. Ale to nie jest ustawione. W ogóle. Oni się naprawdę będą napieprzać.
Dobra, no, jak mają sobie coś do wyjaśnienia, to najlepiej w ringu. I o to chodzi. Dam rozjebane rękawice i się będą napisać. Prosto.
Że niby gołe pięści, tak?
Prawie gołe pie... Jezu.
Dobra, skończ już nagrywać ty.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, c***o, nakładaj te rękawice.
Ja cię kręcę. Ty, taka rękawica to
Ale po
Nie, ja mam...
zabójstwo.
cholerę on zakładał wiki, przecież to na gołe piąchy lepiej nie założy gołą piąchę, bo rękawica jest kozak.
No właśnie, a nie pipo jedna.
No dobra.
Beznadziejny jesteś. My jesteśmy ogólnie po stronie chyba służącego, tak?
No tak. Jak boisz się?
Nie, nie boję się. Muszę sobie tu przymierzyć wszystko.
Olejnik.
No.
Co, chcesz go rozwalić? Serio?
Nie przyjechałem na marno.
Dobra, 3 minuty.
Olejnik i co?
Już zaczynamy?
Lecimy.
Dawać!
Walka.
Ja cię kręcę!
Jaja.
Nie, bez...
Olejnik się zesrał już! Olejnik bała!
Oje! Oje! Oje!
Dobra, dobra, dobra.
Ej, no co jest?
Jest soluwa, dobra, to jest to.
Ja pierdolę.
Ja
Ty, oni się na serio nawalają! <laughs> Olejnik jak wleciał!
Jaka grzyba!
Dobra, dobra.
O Jezu!
Zaraz pójdzie luj, nos będzie połamany zaraz.
Błażej, ten podołasz.
O!
O, ale weszło!
W rękę, w rękę, w rękę. O, weszło, weszło.
Ale dostał!
Dobra, dobra.
O, weszło.
Yeah!
O, ale ostro!
Kopy!
Ale ostro!
Ja myślę, że bez kopów, bez kopów, panowie.
Bez kopów na piąchy!
Same łapy.
Na piąt, tak.
Same łapy! O Jezu!
Ale gardę trzymajcie, a nie!
Garda, garda.
Ale weszło!
O!
Ale dostał!
O!
Ja nie mogę! Ale olejnik by się obstrał!
Wyżej garda, wyżej garda.
Olejnik pizka!
Ale weszło!
Ale p***a!
Dobra, dobra.
Ile tam jeszcze zostało?
Jeszcze mają 20 sekund.
Dobra, dawaj.
Ostatnie 20 sekund chyba.
Wjeżdżaj w niego!
Oj!
On jest słaby!
<laughs> Ale weszło! O Jezu! O Jezu!
Dobra, jest. Już chyba wyjaśnione. To dali po razie. No to na koniec pionę sobie przybicie, chłopaki.
Kto wygrał? A kto wygrał?
Ja myślę, że ex aequo, remis, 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 tak.
Ja daję remis. Jeden i drugi trafił. Jeden i drugi trafił.
A to ktoś musi wygrać.
Remis, remis. Remis.
Dobra, to zdejmijcie te. Zdejmijcie.
My się bawi, żeby ktoś wygrał, bo ktoś musi wygrać.
I co?
Słuchaj, na boks było równo moim zdaniem, to teraz zapasy nie zrobią.
No, o!
Kto kogo wypierdoli na ziemię.
Tak.
Same zapasy, klamra i kto kogo wyje na ziemię, to wygrał.
A później ciąg dalszy czy co?
Tak, dawaj.
Kto leży na ziemi, wygrywa. Do obalenia. Bez ciosów, samo obalenie. Boks było równo, jeden drugi trafił.
Ten, kto leży na plecach, przegrywa.
Jezu Chry.
Dobra.
O, już chuj.
Przecież no nie wiem, bo jeden i drugi się wywróci.
Ale ja na nim leżałem.
No ale ten był na górze.
Ale jeden musi stać.
No to jeszcze raz!
Jeszcze raz.
No to jeszcze raz.
Jeden musi leżeć, drugi musi stać.
To co to będzie, co to będzie?
Nie, nie,
Olej!
O Jezu!
nie, nie, nie ciągniemy za koszulkę. Nie wolno za koszulkę ciągnąć.
<laughs>
Już
No co?
No nie, to był faul, to nie, to był faul, faul, faul.
fauluję, już fauluję. Już fauluję.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz. Tak.
O, był faul.
Ale emocje.
Jak na grzybach.
Normalnie na grzybach.
A w nogi nikt nie wiedzie.
Wiedź w nogi! W nogi wjeżdżaj!
O kurde, co się teraz dzieje? Co się teraz dzieje? Niemożliwe!
O Jezu, poszedł!
Olej! Wstawaj!
Dobra, góra, góra.
Olejnik! Jest!
Moim zdaniem chłopaki równo jadą.
Tak, myślę, że równo, myślę, że trzeba dać remis,
Równo jadą.
Moim zdaniem on wygrywa. Weź, on
Ja myślę, że
Ale było jedno obalenie ze sprowadzeniem do parteru i tu to samo, plus jeden faul, no nie wiem.
wygrywa.
Moim zdaniem równo jadą.
ja bym na remis dał, tak, remis.
Ja bym też dał remis.
Błażej wygrał, nie?
Co myślisz? Nie wiem, dla mnie to jest remis, nie?
Dla mnie też.
Moim zdaniem Błażej.
No to co, Olejnik, nie wracasz na kanał, jak jest remis.
Spoko.
Ale masz ten, mordę rozwaloną, bez kitu. Rozwalił ci twarz, pokaż.
Nie.
No jak nie?
Ma cały ryj rozjebany.
Weszły dwa
Weszły dwa... Weszło trzy...
A w niego też i to nie jeden.
Jeden i drugi trafił.
Tak.
Pokaż, masz rozwaloną twarz?
Jeden i drugi.
Nie.
Pokaż.
On gorzej. On cały czerwony jest.
No co ty?
Masz prawy bok, tu masz.
Gdzie? To czerwone jest od ocierania się, człowieku.
Ja.
A tu weź pokaż, Olejnik.
On cały pobijany jest.
Tu ci weszło tu, masz limo?
Będzie limo, będzie limo 100%.
Będzie limo, nie?
A weszło na oko czy na dziąsło?
Będzie. Weszło, no zobacz, weź na oko, zobacz.
Nie.
Jak, będzie miał
Nie ma dramatu. Bywało gorzej.
No nieważne, dziękuję ci bardzo, Marku, że zabrałeś mnie na tak świetny kabaret. Dawno się tak nie uśmiałem. Dziękuję bardzo, wracam do treningu.
Już, wypadł olejnik.
Jeszcze go rozwalę.
No wyjazd z kanału, czaisz?
No, olejnik, co ty robisz? Weź no, kurde. Ogarnijcie się, co wy robicie? Olejnik!
Ochroniarz, weź mi tam, kurwa, no.
Weź coś zrób.
Nie, kurwa.
Olejnik, już, won, wypadł.
Widzimy się na Fame MMA, rozumiesz?
No.
Gnoju, wyjazd stąd! Wyjazd stąd!
To wyjeżdżaj. Przecież on ma łeb rozwalony.
Tak? To ty dopiero masz.
Co mam?
No zobacz, jak jesteś obity.
No dostałem jednego.
Ta, jednego.
No nie?
Chyba 10. Dobra, wiesz co, olejnik, nie upokarzaj się już bardziej. Do widzenia.
I co, Fame MMA, tak?
Normalnie.
Yes. A przemoc do niczego nie prowadzi, naprawdę. Tylko się poobijaliście.
No ja go biję jeszcze bardziej.
Idzie stąd czy co?
Nie.
Dobra, uspokójcie się, niech się ubierze spokojnie, tak?
Wreszcie mam go...
Marek, jak po treningu?
Ja?
No.
Zajebiście.
No ty co?
Gdzie ten śmieć jest? Poszedł sobie w końcu?
Może ja teraz olejnikiem wyjdę.
No mi się... Gdzieś tam stał, nie?
Co ty z olejnikiem?
No to dopiero dostanie. Już raz dostał, dostanie drugi raz.
Chłopie, ty byś go rozwalił bez hitu, nie?
No zniszczyłem go.
No nie wiem, ty miałeś z nim problem, mi się wydaje.
Ja miałem z nim problem?
No miałeś z nim problem.
Człowieku, po pierwsze, on trenuje już ile, ze 3 miesiące?
Pół roku trenuję.
Pół roku trenuje, tak?
A ty w ogóle.
A ja w ogóle nie trenuję. Po drugie, pierwszy raz na ringu szedłem, tak? No nigdy nie trenowałem. To źle było? Człowieku, jak ja bym mógł bez kitu, nie chciałem mu krzywdy zrobić, ale jak ja bym go tylko tak złapał kolanem, łeb bym mu rozwalił, czaisz?
No.
Ale zostawię to sobie na Fame MMA.
Co chcecie na Fame MMA?
No,
Serio się bić?
No i tam wtedy No w te pełne zasady, a nie tylko boks.
normalnie, przecież to frajer jest.
Będą łokcie, kolana, wszystko.
I co, zabijesz go?
No może nie zabiję, nie?
Ale co, dla ciebie to jest frajer, czy co?
No frajer, kurwa, zwykły, co? A dla ciebie kim on jest? Czeku, zostawiłeś go na chwilę w domu i podpierdzielił ci czapkę. I to jest człowiek z zasadami? Że on ci z domu rzeczy wynosi? Jak?
Dobra, jedziesz czy co robisz?
No jadę. No to co?
A on se wróci, tak? Autobusem czy co?
No chyba tak.
No i bardzo dobrze, kurde.
A gdzie w ogóle jest R8, Marek?
Rosema?
No.
O kurde.
Nie, my musimy podjechać pod R8.
Nie pamiętam.
No dobra, to lecimy.
Tylko sobie przypomnij, gdzie jest. Pożegnaj się z widzami.
Kurde, samochód.
Pożegnaj się z widzami.
A człowieku, jak go ktoś ukradnie? Ty niepoważny jesteś?
Zamykałem go? Zamykałeś go?
No auto za bańkę zostawiłeś otwarte? Ja pierdzie... Dobra, jedź po tą ósemkę jeszcze, póki ona jest.